Szkole. Nic takiego nie
Mhm.
Jo, jo.
wstawiłem. Dobra, to zrobię najpierw D N S-a. I teraz tak, to jest ważna rzecz. Default Gateway to ustawiam sobie tak jakby adres, który będzie w tym pierwszym na górze routerze, tym, tym czwartym tutaj, nie?
Jo.
Bo ten gateway to tak jakby jest tak jakby adres tego routera, nie?
Aha.
Czyli ja sobie tam zwykle ustawiam to stówę, nie?
Okej.
A to rozumiem, co mi się spieprzyło na sprawdzianie, bo ja dałem zero zamiast tej stówy.
No.
Ja dałem kogoś coś innego.
Znaczy no to może być byle jaka liczba, tylko po prostu no sobie dałem stówę, nie? I ważne jest to, żeby też... Albo dobra, to powiem potem, żeby się nie mylić. Żeby wam nie mylić. Dobra, to biorę D N S-a. Nie wiem, name będzie przykładowo. Dobra. Dlatego chyba źle zrobiłem. O, teraz.
A czemu jest siedemnaście dziesięć?
E, no bo jest taki adres D N S, że po prostu to wykrywało tak jakby.
Aha.
No okej.
Dobra, chcę zobaczyć, czy to działa. Działa. Dobra.
Zajebiste.
A tylko jeszcze zmienię ten, e, H T T P. To się wchodzi w H T T P, index, edit i tu się robi to, jakby ktoś nie wiedział.
No, no nie, akurat to wiedziałem akurat.
Artur.
Albo nie, bo już było.
Bohater narodowy.
Tak jest.
No. I w każdym komputerze, czy w tej sieci, w tej pomarańczowej, to wszystkie gateway muszą być takie same, bo inaczej to będzie klops. I teraz, żeby ten D N S działał, to w każdej tej, e, innych tych sieciach to w każdym musi być, e, ten D N S taki sam, żeby to działało.
Mm.
Też bardzo ważne są, są te maski, nie? Bo czasami mi tak by robiło, że gdy ja wysłałem kopertę, to to leciało po routerach, ale nie wlatywało tam na dół, nie? Do tych komputerów. To tak się robiło kółko cały czas. To jest też ważne.
Okej, okej.
Aha, czyli trzeba zadbać, żeby maska była poprawna, to?
Tak. Ja, bo, bo ogólnie między routerami to maska może być ta z trzema zerami, nie? Ale ten, tak jakby, no to wam zaraz pokażę też.
Okej. Mm.
Dobra, w końcu. Teraz sprawdzę, czy to działa na pewno ten D N S.
Dobra.
O, czemu? Aha. Dobra, działa. Dobra, to teraz rzecz ważna. Teraz będziemy to łączyć. I które to będą te, te kable? Żebym tam się nie my-,
E, ten przecinany chyba może być.
No ogólnie ten zrobiony to był dobry, bo ten między, ten między tymi to był zły.
Mm, mówię, ten y, koper, coś tam, ten przecinany niby jest dobrze.
Ten krosowany?
Tak. Niby był, do, niby pasował.
No dobra. No dobra.
Nie, ja użyłem tego, tego pierwszego.
I o... A tym pierwszym nie można.
No.
Ogólnie, mówił, że światło...
Konsol?
Te.
To nie.
No to jest z konsoli. Ale ogólnie on y, używał y, światłowodu, a teraz na sprawdzianie powiedział, że światłowodu nie można używać.
Hmm, dobra, czyli fiber odpada, czyli tylko te crossowany i ten straight. Czy, bo ja używałem tych, ale tych to też nie wolno, się okazuje.
Nie no, ten, ten krosowany, ten kurwa, co ma, no, ch- nie wiem czy ten, chyba ten nie właśnie.
Czy pomiędzy, pomiędzy switchami, pomiędzy switchami może być, ale między routerami nie może.
Bo, bo to nie jest, a to jo!
No.
Pomiędzy routerami musi być światłowód.
Nie, nie, mu, nie musi. Może być.
On przecież on tak mówił, że musi być światłowód pomiędzy routerami.
Nie, powiedział albo y, skrętka, albo światłowód.
No to niech on się pierdoli, kurwa.
Agresja, spokojnie.
No właśnie.
Przepraszam, się zdenerwowałem.
Jezus Maria. Panie Kacprze.
Tyle agresji w jednym człowieku.
Ja bez kitu.
Serio.
O matko. Trzeba czekać. Dobra, to sobie tu. I teraz wchodzę w config, w Fast Ethernet, czyli to, gdzie połączyłem przed chwilą. To jest konkretny ten, e, tak jakby port, gdzie jest podłączony ten switch, nie? To jest bardzo ważne, żeby te rzeczy pamiętać, nie? Bo potem jak będziesz sobie przykładowo robił jakiś, nie wiem, e, routing czy coś w tym stylu, to się możesz pomylić, nie? To jest bardzo ważne, żeby takie coś pamiętać.
E, a nie zapomnij też portu włączyć, bo miał ze mnie bekę na sprawdzianie, że tego nie zauważyłem.
No, no jo, ale to widać, jak są te trójkąty czerwone.
Te. Siedziałem, co nie działa, on, y, pytam go, on się śmieje.
Dobra, i tu daję tą, tą, tą stówę, nie? Czyli ten gateway. I to jest teraz też ważne, żeby ten, tą maskę, bo ja, ja ten zapomniałem, nie? Żeby ustawić tą dwudziestoczterobitową, nie? Żeby było końcówka zero jedna. Bo wtedy, jeżeli przykładowo te komputery na dole, te, te w czerwonym kwadraciku mają e, trzy razy dwa pięć pięć, a ten router ma dwa pięć pięć zero zero zero, to jeżeli ja wys-, wyślę kopertę z pomarańczowego do tego czerwonego, to to nie, nie wejdzie. Wejdzie na router, ten piąty, na górze ten środkowy, ale nie wejdzie tam na dół tego komputera. Tylko po prostu tak jakby wleci do routera i wleci z routera, nie? I wtedy nie będzie, i wtedy będzie failed, nie?
A, okej, okej.
No. Teraz można tak sprawdzić, wziąć kopertę jakąś z komputera do tego jest, no, jest successful. I tak musi być w każdym. I tak trzeba po kolei to wszystko robić. Jest takie żmudne, ale no. Aha, ja złe użyłem.
Jezus. A i, i ogólnie też jest takie coś, że czasami jak macie failed, nie? Na, nawet jeżeli jest dobrze, to jest failed.
Mm.
Bo sobie dawałem symulację, to normalnie o, koperta leci se, ta konkretna jest successful, więc tym się też nie przejmujcie. Po prostu sobie róbcie to też dwa razy. Bo to tak też
No, okej, okej.
A no dobra.
jest jakieś dziwne, że jest dobrze, ale no. A to jest Cisco.
Dziwne to, że w ogóle my na tym Cisco Packet Tracerze pracujemy zamiast robić tego w praktyce.
A po co ci praktycznie?
Racja.
Fir- No przecież w firmie mm, ty też będziesz robił to w Cisco.
Racja, sorry.
Okej.
No jest gites. Dobra, to teraz sobie połączymy to krosowanym. Dobra, i tu jest zero jeden, to też trzeba pamiętać. A, i, i też tę nazwę. To jest sieć kolejna, y, to fioletowe to jest sieć kolejna. I teraz między tym a tym są sieci różne. To, to jest takie przykładowe, to możecie coś innego napisać tutaj.
Jo, jo.
Tak, wiem, ja wiem.
Dobra, to to jest zero jeden, a tu jest jeden zero, to trzeba pamiętać, dobra. To kopertę se dam, jest bardzo ładnie.
To chyba na kompach szkolnych jest ustawione, że się wyświetla e, przy kabelkach.
No, możesz sobie po prostu łączyć, jak chcesz.
A gdzie to było?
Y, Options chyba, Options i Preferences. I chyba to sta- czwarte, to piąte, ja to.
No i ci wyświetla, jakie porty są.
O jest, dobra, faktycznie. No dobra, o, no to jest, i będzie jeszcze fajniej.
Takie wygodniejsze bardziej.
No, dobra. To teraz robimy sobie łączenie między routerami, więc to, co jest tutaj, czyli zero jeden, wpisuję sobie adres tego tutaj, co tu jest po lewej, tak jakby, jak to mówił Pierzchała ten wyjściowy port, o. I tutaj może być maska, jaką chcecie, nie? Bo to jest sieć osobna, pula inna, to tam, wiesz, to tam, no to tam w dup,
Aha, ja pierdolę.
A, to tutaj
no,
Dobra, ja kurwa coś innego wpisywałem.
myślałem, że też musi mieć dwadzieścia cztery.
no. A tu, tu, tu w dupsku może być, co tam jest, nie? Dobra, i tutaj trzeba też on zrobić. I tutaj, żeby się nie pomylić, to jest też zero jeden. I tutaj port wyjściowy to jest kropka dwa na końcu.
A, tamten, okej.
No i jest zielone światło. Teraz to tam kopertę.
Jeszcze jedną. No i, no i się, no i teraz te dwa routery się widzą.
No i działa.
Teraz trzeba tutaj. To było jeden zero.
Halo, co to jest, kurwa, był, co to było?
Co?
Kacper Bałtycki pokazał twarz.
Ja weź mnie nie strasz, <laughs> Kurwa.
Face reveal, gościu.
Czułem się jak Five Nights at Freddy's na kamerach.
Pierdolę, jumpscare'a dostałem.
Dobra, i teraz to wszystko ładnie działa. A teraz między komputerami to wam pokażę, żeby tak było wiadomo. Nie działa. Dlatego nie działa, że koperta se leci i nie ma nic, żadnego routingu. I po prostu tak jakby puszcza cię na router, bo widzi ten router, ale nie widzi dalej tak jakby ścieżki, gdzie ma iść dalej, nie? Nie ma takiej jakby drogi pokazanej.
No.
Mhm.
No. Więc żeby to ładnie działało, to trzeba sobie wziąć tutaj na static. I teraz jak jest e, maska dwudziestoczterobitowa, to jest dobrze, bo się wtedy zeruje tak jakby ten destiny adres, nie? Tak jak było w tym Winboxie u Pierzchały. No. Bo jak są te inne, to ja nie wiem, jak to się robi, bo zapomniałem, jak to się robi.
No.
Więc tutaj, jeżeli przykładowo z lewego chcę iść do środkowego, tego czerwonego, to wpisuję sobie dwadzieścia dwa, siedemnaście, dwadzieścia dwa, zero, nie? I tu jest ważna maska, maska, która tam jest, czyli dwudziestoczterobitowa musi być.
No okej.
Fascynujące.
No. Przepraszam, ja, ja wiem, że to jest nudne, ale no, chcieliście.
Nie no, ja słucham bardzo.
No.
Właśnie o to chodzi, ja nagrywam cały wykład.
Zaciekawiony jestem.
No i, i teraz e, Next Hop to tak jakby, jak to mówi Pierzchała, adres portu sąsiada, czyli po prostu
No właśnie.
Czyli tu wpierdalasz jedenaście kropka zero kropka jedenaście dwa, czy nie?
tak, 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 bo to jest
Albo
A to? No gdzie teraz jest?
adres sąsiada.
to jest routing statyczny po prostu, jak u Marka Pierzchały, tak?
To jest tak jebane, on też jest jebany przy okazji.
No. No.
Wow, pierwszy raz Pierzchała się mi przydał. Przez cztery lata ucz- nauki w tej szkole.
No.
To teraz zadziała?
Niesamowite, co nie?
Ta.
To sobie zobaczymy, co tu jest źle. Wchodzi, wchodzi, na dół wchodzi, wraca.
Wow.
Gdzie to działa? Ja pierdolę.
Nie, ale gówno, nie, gówno właśnie.
Ja pierdolę. Ej, nie działa.
Teraz już nie.
Nie działa, dlatego nie działa, że jest ścieżka podana z lewego do środkowego, ale nie ma tak jakby z powrotem.
Musisz chyba jeszcze dodać.
Też, musi- też, też musi być z powrotem, nie?
Ja
Jezu.
A to, a to
pierdolę.
Kurde, co?
na tamtym routerku to też musi być, że to jedenaście coś tam, to?
No. No, tak. Więc jeżeli teraz chcę środkowy wrócić do lewego, to wpisujemy sobie adres tego lewego, czyli siedemnaście dwadzieścia dwa siedemnaście zero. Czy, czy tak jakby miał, że miał drogę powrotu, taką pętlę, nie? Że wracał.
No.
Aha, tak, a takie coś, okej, okej, okej.
Jaka faza, kurwa.
Czyli No, zero.
I teraz net, next hop.
I jedenaście, zero, jedenaście. jeden.
Tak, jed, tak.
Jo.
Ja nie wiem, czy to jest jasne dla was, czy, czy wam...
No i znaczy, no na
Nie no,
Póki co ta.
razie jo.
To, no.
nie no to w porządku akurat to. Zrozumiałem, że trzeba to wrócić w ogóle. Ja nie wiedziałem, że to trzeba wrócić czymś.
No.
Ja pierdolę, dziwne.
Znaczy, bo y, on chyba na tego nam nie pokazał.
Ja nie wiedziałem, że trzeba czymś wrócić, że trzeba wrócić tym.
No.
Zobacz.
To Zawadzki fajny. No i teraz dam kopertę.
No, że wrócić to też nie wiedziałem.
No i teraz o.
No działa.
No i działa routing.
No widzę, no możesz dołączyć to, no.
No i pan, i idzie koperta, wchodzi tam na dół, ładnie.
Tym razem Jamal nie ukradł koperty.
No. O.
I wraca. No, to zajebiście.
No i wraca. Jest ptaszek.
To?
I to jest już ocena na czwórkę, jeżeli byście tam chcieli, nie?
A
Jo, tylko
No.
się tyle jebałem z tym.
piątka. Nie.
Ale my będziemy lepsi i pójdziemy dalej.
A no, wiadomo.
Dobra. To teraz tak, damy sobie taką kopertę, żeby iść w, w, całkiem w prawo. Idziemy w prawo, to kropka dwa. Dobra. I teraz koperta poszła do środkowego. I teraz środkowego idziemy w prawo dalej.
A, czyli tak jakby ten środkowy będzie p- z pośrednikiem między lewym a prawym.
Tak, tak, tak. Idziemy dalej, czyli siedemnaście dalej. Teraz next hop to jest... Idziemy dalej w prawo, czyli dwanaście zero, dwanaście dwa.
No to ostatni ten router. No.
No. I teraz chcę weźmiemy kopertę. Stąd tutaj.
Nie będzie działało chyba. Nie powinno.
No i on nie będzie, no i on nie, nie będzie jeszcze działało.
Musisz zrobić jeszcze to powrotne gówno.
Jo.
To półładny chyba, jo.
Ale koperta si idzie, koperta si idzie, wpuszcza.
Ale, ale pójdzie do tego, no.
Wpuszcza. Jo. No ale...
No, pójdzie do routera i się wróci.
No. No, no ale, no ale nie wraca.
Nie, tym razem Jamal ukradnie.
Ale nie wraca, więc trzeba wrócić. Teraz sobie wchodzimy na ten router.
Czyli znowu ten.
I static. I teraz wracamy do siedemnaście. Więc
dwadzieścia dwa, siedemnaście, zero.
idziemy w lewo, to dwanaście zero cztery.
Czyli dwanaście, zero, dwanaście. To, jo, jo.
Jo.
To, to, no, to rozumiem.
No. I poszło. I teraz czy pójdzie? No i gites.
I to tylko to na tą piątkę trzeba było zrobić, tak?
Tak, i to jest piąte.
Kurde, nie no. Ja chciałem to, nie no.
To...
No, tego tutaj jeszcze nie ma. Bo środkowy nie widzi, to trzeba jeszcze dać tutaj ten static, że to idzie w prawo do tego, tego.
Aha. Że z prawego musi iść do środkowego, czyli tutaj trzeba dać jeszcze ten adres.
W sensie ten adres lewego?
Nie, ale środkowego chyba.
Środkowego, bo tego środkowy nie, bo lewy widzi prawego, ale środkowy nie widzi prawego. Że tak jakby nie ma jeszcze powrotu tego.
Rozumiem. Aha, czyli na lewym też trzeba dodać adres prawego? Dobrze rozumiem?
No chyba tak.
Na lewy musisz dodać jeszcze adres środkowego.
Tak.
No.
No ale już jest. I, i się wszystko pinguje ze sobą.
A z powrotem?
No też. No i teraz nie wiem, z prawego do środkowego działa. Z środkowego do prawego działa. Z lewego do prawego też działa. Tu failed.
No to zobacz może tą symulację.
No, successful. Successful. No i nie wiem, tutaj successful. Z prawego do lewego successful.
No, działa.
No i wszystko działa.
No, działa.
Dowodem na to, tak patrzy Zawadzki, dowodem na to, że działa też D N S i ten routing jest taki, że on sobie wchodzi przykładowo na tym prawym komputerze do e, komputera, sobie wpisuje ten D N S, no i pokazuje się twoje imię i, i nazwisko. Czyli działa routing, więc działa D N S. No.
Aha.
A mógłbyś jeszcze raz D N S-a pokazać, e, w sensie, no już tak jak mamy zrobione, tylko jak to wyglądało.
No bo to jest właśnie ten serwer pokazać jeszcze raz.
Mhm. Jo. Tu masz adres D N S, taki jaki tu jest.
A to na każdym P C się trzeba, tak?
Tak, tak, na każdym.
Dobra, dobra.
Na każdym.
Bo inaczej to, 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 bo inaczej to będzie gówno. No i tutaj masz D N S.
D N S on, rozumiem.
Masz normalnie nazwę browar i masz adres ten, który ma być.
A to jest adres ten, co jest na routerze, tak? Czy gdzie?
E, nie.
Nie, nie, na kompie, na
To jest tylko D N S-a.
Ten adres to jest serwera adres konkretnie.
kompie.
A, dobra, rozumiem.
No. Bo, bo, bo gateway to jest adres tego routera, nie?
Aha.
No tak, bo tam y, P C-tom nie można dać zera, z tego co pamiętam, można jedynkę albo dwójkę.
No, no nie.
E, znaczy ogólnie wszystko poza zerem.
No. No.
Pokaż jeszcze raz te kompy, kurwa. Ten...
No właśnie, tak, jakiekolwiek. Pokaż lewy, albo środkowy. Yy.
Masz tutaj adres, dwójka ma.
No tak.
Maska jest taka, dwudziestooczterobitowa taka musi być.
No to, no jo, jo.
I gateway to stuwa, bo taki ma router. I D N S to ten po lewej, co tu jest. Masz tutaj ten adres, to jest adres tego routera.
To jest ten ser-, tego serwera. Jo, jo, jo.
Tak.
A ten gateway to gdzie ty, gdzie ty, skąd ty ten, se- te...
No serwer tam chyba z routera.
To jest z routerka.
To jest taki mój wymyślony po prostu gateway, żeby po prostu widział tego routera, żeby tylko widział tego routera, że
Gateway, gateway z routerka.
Gdzie to kurwa wpisałeś w tym routerze, przepraszam.
przykładowo to jest, wchodzisz tutaj i połączyłem to sobie z zero zero portem, czyli tak jakby to
A, dobra, już, ku...
To,
i tyle.
dobra, już wiem.
to wiesz, to jak masz ze switchem i routerem, rozumiesz?
No.
Już, dobra, już wszystko wiem.
No i tak to wyglądać.
Okej.
To znaczy to i tak trzeba zrobić ogólnie samemu, żeby to zakumać.
No. Bo mogę wam jeszcze pokazać to na szóstkę.
Czy z tym printerem to chyba wtedy jeszcze trzeba zrobić? Te?
A, a ten printer tam gówno tam się...
A to bo to, to tamten górny router to po prostu wystarczy go dodać, żeby łączył lewy i prawy, tak?
No. Tak, tylko że tutaj się nie robi takiego czegoś, że się wraca na lewo, że przykładowo z lewego se spinguje na prawy, że nie wraca tutaj w lewo, tylko na górę idzie, taka pętla, nie? Że przykładowo,
No, więcej z tym jebania, ale to się domyślam, że każdy wie, jak to zrobić.
no, jest successful, no. Jest to do góry idzie i on nie idzie w lewo, tylko idzie w prawo.
Po prostu takie kółko robi.
No, takie sobie robi kółko, wchodzi i pinguje.
A czemu to tak sobie wymyślił Zawadzki?
No bo żeby, nie wiem, tak sobie to wymyślił.
Usunę się.
Żeby się pieprzyć z uczniami.
Tak, tak, żeby wszyscy mieli z tego jedynki.
No i, no i prawilnie.
No, tylko ty mi...
Pierdolę. Weź i Krzysiu, odpal jeszcze raz mi P Z, ja sobie zrobię z tego zdjęcie na telefonie, żeby z- pamiętać jakikolwiek.
Dobra.
No to sobie sobie zrobię.
Czy wam to wytłumaczyć e, jeszcze raz?
Znaczy ja to kumam, tylko po prostu...
No w sumie.
Kumam to po prostu.
Czy ja też to rozumiem, tylko nie wiedziałem, gdzie błędy robię. To, to, to mnie wkurzyło.
No to to prawda akurat.
Bo tak jakby musicie wszystko robić sobie po kolei i wszystko pingować tą kopertą, nie? Żeby było wiadomo, żeby nie było wiadomo, że przykładowo jak zrobicie wszystko naraz i będziecie szukać błędu tak długo strasznie, a jak tak będziecie sobie pingować po kolei, to będzie wiadomo.
E, czyli najpierw e, najlepiej zrobić wszystko, wszystkie te trzy sekcje oddzielne i potem je dopiero połączyć.
Tak. Tak, tak sobie po prostu, no, tak sobie po prostu robię, że sobie robię najpierw wszystkie te adresy, robię sobie D N S-a od razu, sprawdzam, czy on działa, na pewno, a potem dopiero łączę to z routerem, a potem dopiero ja robię tą, tą, ten trójkącik zielony, żeby był, żeby był w ogóle ping między routerem a P C-tem, więc sobie pinguję to kopertą, jeden, drugi, trzeci, a potem dopiero sobie patrzę, znaczy potem dopiero sobie łączę między tym, między tymi, pamiętam, który to jest port, żeby mi się nie myliło tym kablem obsranym.
Bo się wtedy będzie pieprzyć.
No i sobie tak jakbyś tą sieć wewnętrzną między tymi dwoma, dwoma routerami po kolei. Jedna, druga i potem sprawdzam, czy kopertą, czy lewy widzi środkowego i czy, i, i czy środkowy widzi prawego. A
No okej.
A no dobra, weź Krzysiu mi ostatnią rzecz, odpal mi tylko ten serwerek jeszcze na chwilę.
potem, no a potem no. Z D N S-em?
Ta.
No i tu masz ten adres.
A to tam jeszcze wtedy wystarczy w desktop e, i na tą stronę się zalogować i wtedy tam wpisać swoje imię i nazwisko.
Tak. Tak.
Tak, tak, po prostu dajesz tam nazwę i tango.
Tak. Wchodzisz w H T T P, w indeks i tutaj się zmieniasz, nie?
Okej.
No.
I on potem
W tym serwerze jak go postawi- stawiamy, to nic tam nie zmieniamy.
No nie.
w serwerze, w serwerze nie, tylko wchodzisz sobie, czy zależy, czy będzie to D H C P. No. Wchodzisz sobie w D N S-a, tylko sobie ustawiasz tutaj ten taki adres, jaki ma być. W I P ustawiasz ten adres, serwer D N S-a sobie ustawiasz jako adres i tyle, nie?
No, no dobra.
No w porządku.
No.
Ja już rozumiem.
I, i tak wygląda cały routing.
Dobra, zajebiście.
Jeszcze myślałem, że ten sprawdzian będzie trudniejszy, co nie? Myślałem, że coś znajdę.
Znaczy, on nas strollował trochę z tym sprawdzianem.
No trochę ja.
A to...
A co zrobić?